Wielkim przedsięwzięciem, dziełem historycznym. Wyrasta ona ze wspólnoty i stwarza wspólnotę. Jest pracą brygady, pracą kolektywu, ludzi, ludu pracującego, miast i wsi. Mając na uwadze taki wzorzec pracy, mówi się, pracujemy źle. Nasze zło na tym polega, że jesteśmy indywidualistami. Nasz rozkład płynie z naszego indywidualizmu. Nie umiemy włączyć się we wspólny rytm pracy. A skoro źródłem zła jest nasz indywidualizm, źródłem dobra może być jedynie wspólnota. Naszym zadaniem jest dążenie do umocnienia wspólnoty pracy. I tak krok po kroku wyłania się myśl o potrzebie przymusu. Należy wydać zakaz złej pracy, obwarować go sankcjami. Skoro nie można inaczej, trzeba zacząć od pracy przymusowej. W ten sposób uda się nam być może uczynić pierwszy krok z dna nonsensu. Projekt pracy przymusowej jako projekt pierwszego kroku ma za sobą, w każdym razie może mieć, niejakie usprawiedliwienie filozoficzne. Pochodzi ono ze strzępów marksizmu dla aktywistów, który był kiedyś przedmiotem powszechnego szkolenia. Nic więc dziwnego, że ziemią urodzajną tych pomysłów są środowiska ludzi, którzy z obowiązku przez te szkolenia przechodzili. Które pojęcia marksizmu dla aktywistów są tu szczególnie cenne? Przede wszystkim trzy. Idea pracy jako walki, idea polityki jako etyki, podstawowa wizja natury ludzkiej. W myśleniu, o którym mówię, pojęcie pracy jest podporządkowane bez reszty pojęciu walki. Czym jest praca? Jest formą walki. Walki z przyrodą i walki z drugim człowiekiem o klasowe zwycięstwo. Pracując, pracujemy przeciwko wrogowi. Nie pracując, nie pracujemy dla wroga. Takie pojęcie pracy odbija się bezpośrednio na języku, przy pomocy którego opisujemy jej naturę. Mówi się, walczymy o chleb, walczymy o mieszkania, walczymy o lepszą przyszłość.
A może słowa te są zwykłą retoryką? Niestety nie. Mają one swój nastrój, swą siłę, pozostawiają ślad w duszy. Mowa o pracy sugeruje, że nie można pracować, nie nosząc w sobie uczuć wrogości do tych, którzy naszym własnym lenistwem chcą nas pognębić. Jeśli praca jest walką i wojną, przymus nie jest tu niczym złym. Można go traktować jako akt samoobrony. W ścisłym związku z powyższym pozostaje idea polityki. Jawnie lub mniej jawnie dokonuje się utożsamienie tego, co jest koniecznością polityczną, z najwyższą koniecznością etyczną. Polityka jest po prostu etyką. Praca służy bezpośrednio polityce. A jeśli tak, to znaczy, że służy ona etyce. W tej sytuacji ktokolwiek przerywa pracę, popełnia nie tylko błąd polityczny, ale również grzech etyczny. Występuje przeciwko społeczeństwu, przeciwko narodowi, przeciwko najwyższej racji stanu. Czy można za jednym zamachem popełnić więcej przewinień? Praca przymusowa nie jest sprzeczna z ludzką naturą, bo kimże jest człowiek? Człowiek jest materią, czyli znakomitym tworzywem dla pracy. Człowiek to najpiękniejsze z tworzyw. Swą istotę ludzką zawdzięcza on temu, co jest poza nim, całokształtowi stosunków społeczno-ekonomicznych. Wspólnota proponuje człowiekowi jednostce określony wzorzec uspołecznienia pod postacią propozycji pracy. Podejmując tę propozycję, człowiek staje się twórczym członkiem wspólnoty i sam staje się pełnym człowiekiem. Wniosek z tego jest prosty. Jedynie przymus pracy może być właściwym sanatorium pracy. Praca nad pracą powinna się więc rozpocząć od obmyślenia przymusu. I tutaj, proszę Państwa, ten tekst, który, jak powiedziałem, ukazał się w ostatnim numerze Tygodnika Powszechnego przed trzynastego grudnia, proszę Państwa, jest tekstem, który ukazuje, w jaki sposób z pewnej koncepcji pracy wynikają określone wnioski praktyczne. Pokazuje również, może w sposób niezbyt rozwinięty, ideę człowieka, która z tego tekstu się wyłania. Kimże jest w istocie człowiek pracujący? Jest człowiekiem walczącym.
Propozycja pracy jako walki pociąga za sobą określoną koncepcję człowieka. Człowieka jako istotę walczącą. Wyraźnie mówi o tym Lucien Sèvres w jednym ze swoich z rozdziałów swojej marksizmu, swojej książki Marksizm i, i teoria osobowości. Kiedy zastanawia się nad wzorem człowieka przyszłości, mówi on o tym, że człowiek przyszłości ma być człowiekiem walczącym. Człowiek walczący to człowiek, który potrzebuje do swojego rozwoju wrogów. Człowiek, który nie ma wrogów, nie jest w stanie odzyskać swojej tożsamości. Jeżeli człowiek taki nie będzie miał wrogów realnych, będzie sobie stwarzał wrogów fikcyjnych. I w ten sposób wejdzie na drogę jakiegoś duchowego, a może nawet i cielesnego samobójstwa. I w istocie rzeczy w marksizmie dzisiaj obserwujemy nieco inne, nic innego nie obserwujemy, jak właśnie owoce tego rodzaju koncepcji pracy i tego rodzaju koncepcji człowieka. W zakończeniu do tekstu, który Państwu przytaczałem, pisałem tak. A jednak błąd tej koncepcji jest jasny. Przede wszystkim wszystkie zasadnicze skoki rozwojowe w dotychczasowej historii pracy dokonywane były raczej w wyniku twórczych inicjatyw jednostek niż metody brygadowego mnożenia sił. U początku każdej nowej rewolucji pracy natrafiamy na twórczość genialnej i przedsiębiorczej jednostki. Tak jest na początku wynalazków i upowszechnienia elektryczności. Tak jest przy konstrukcji maszyny parowej, motoru spalinowego i tak dalej. A jeśli nawet tu i ówdzie pojawia się zespół pracy, to nie jako rytmicznie funkcjonująca brygada, lecz jako przyjaźń talentów. Praca zawdzięcza swój postęp przenikaniu w jej wnętrze nauki, zaś rozwój nauki nie może się dokonywać bez stosownego pola wolności i bez zdolności do osobistego i odpowiedzialnego tworzenia.
Można by na marginesie tego tekstu powiedzieć nieco z przekąsem, że największą zasługę w postępie pracy mieli ludzie leniwi, to znaczy tym, którym się nie chciało. Zamiast przy pomocy ramienia kręcić żarna, siedli, pomyśleli i zaprzągnęli do kręcenia albo konia, albo wodę, albo wiatr. Natomiast z samego, proszę Państwa, kręcenia, choćby kręciła brygada, nic jeszcze nie wyniknie. Jest to bardzo charakterystyczne. Ja nie mam czasu na to, bo to jest odrębny temat, problem pracy, filozofia pracy. Jeszcze do tego może wrócimy, ale są bardzo interesujące teksty Stalina na temat pracy, gdzie Sta- Stalin zupełnie wyraźnie kwestionował rolę inicjatywy indywidualnej w postępie pracy. Twierdził, że wielkie wynalazki powstają na drodze spontanicznej, niejako przez przypadek. Nic też dziwnego, że w czasach stalinowskich była taka postawa u marksistów, aby wyszukiwać przypadki, kiedy ten sam wynalazek powstał w rozmaitych krajach zupełnie niezależnie od siebie. Wtedy, gdy warunki, jak się to mówiło, do tego dojrzały. Tak więc mówiono, że wynalazek radia powstał jednocześnie w związku w Rosji i jednocześnie w, we Włoszech. I podobnie z innymi wynalazkami. Proszę Państwa, oczywiście Polacy to od razu robili z tego dowcipy, zamiast się głębiej nad sprawą zastanowić. Mówili, że, to, że z tym radiem to rzeczywiście we Włoszech powstało radio, a na wschodzie powstało zagłuszanie, ale to jest, proszę Państwa, tylko dowód tej polskiej bezmyślności. Zamiast pomyśleć głębiej nad tym i chwycić teorię za rogi, prawda, to głupie dowcipy kawiarniane robią, a potem sami z tego powodu cierpią. I jeszcze fragment dotyczący tej sprawy. Utożsamienie pracy, etyki i polityki odbija się fatalnie na rozwoju pracy. Oznacza ono bowiem radykalne upolitycznienie pracy. Przejawem upolitycznienia pracy jest niesłychane mnożenie stanowisk pracy, podwajanie stanowiska pracy realnej przez stanowisko pracy politycznej, które ma legitymizować pracę realną. Już sam nowożytny podział pracy doprowadził do mnożenia ilości współpracowników w ramach jednej i tej samej pracy podstawowej.
Pracy fikcyjnej, legitymizującej okazuje się tak wielki, że praca realna musi trzasnąć jak sucha gałąź. Utrudniony, a niekiedy wręcz niemożliwy jest postęp pracy. Praca staje w miejscu, kostnieje, a niekiedy kręci się bezowocnie dookoła. Zmiana systemu pracy pociąga za sobą zmianę od dodanego do niej systemu legitymizacyjnego, a to budzi największe obawy. Lepiej więc nie dotykać próchna. Zbyt wielka pierzyna zamiast ogrzewać przydusiła dziecko. Można mnożyć argumenty. Miałem wtedy taką tendencję do metaforyki, bo to, proszę Państwa, był grudzień, widać było zimno, no i zatęskniłem, proszę Państwa, za jakąś widać pierzyną, a tu człowiek zamiast iść przez życie, proszę Państwa, jak Pan Bóg przykazał, z pierzyną, to idzie z filozofią pracy i od czasu do czasu mu zimno. Można mnożyć argumenty. Ważny jest ogólny efekt społeczny takiego stylu myślenia o pracy. Zestawmy to, co czujemy, z tym, co słyszymy. Grzęźniemy na co dzień w pracy rozstrojonej, w bełkocie bez gramatyki. Idziemy od spotkania do spotkania z nonsensem. A co słyszymy nad uchem? Jaki ideał pracy nad pracą? Słyszymy mowę absurdu. Wie o tym każdy górnik i stoczniowiec. Absurdem jest, że racje polityczne są zarazem racjami etycznymi, bo protestuje przeciw temu każdy pomnik wzniesiony ostatnio ofiarom robotniczych świadectw. Wie o tym każdy robotnik i chłop. Absurdem jest, że największą winą człowieka jest wina indywidualności, bo wielkie indywidualności są nie tylko świętościami ludzkości, ale również autorami naszego postępu pracy. Absurdem jest przypuszczenie, że wspólny rytm pracy ocali naszą pracę, skoro jej chorobą nie jest brak mocy, ale brak sensu. Absurdem jest, że praca sama przez się uczłowiecza człowieka, ponieważ prawdą jest, że praca nonsensowna odczłowiecza człowieka. Absurdem jest, że to, co najbardziej ludzkie, jest poza człowiekiem, ponieważ prawdą jest, że najbardziej ludzka z ludzkich rzeczy znajduje się w człowieku, a jest nią ludzka uczciwość. Absurdem jest i to, że można obóz pracy przemienić w sanatorium pracy. Źródłem absurdu jest zaś teza, że praca jest w ogóle walką. Nie, nigdy nikt nie zdoła zbudować etosu pracy na etosie walki.
Otóż, proszę Państwa, to są, że się tak wyrażę, praktyczne konsekwencje pewnych teorii, które tutaj chciałem Państwu wyeksplikować. Wydaje mi się bowiem, że jednak historia jest taka u nas, że to nie brak ideologii spowodował sytuację pracy w polskim społeczeństwie, ale raczej jej nadmiar, a zwłaszcza nadmiar ideologii jednostronnie interpretowanej i bardzo źle rozumianej. Bo zarazem trzeba powiedzieć, że u tego samego Marksa możemy znaleźć teksty, które może nie posiadają innej wizji pracy, ale mogą stanowić punkt wyjścia dla refleksji dla innego społeczeństwa pracy. Niemniej jednak tamte teksty były nieznane, niekomu, nie, niepublikowane. Publikowane były, ale były bardzo rzadko komentowane. No, a poza tym, moim zdaniem, główną sprawą tych nieszczęsnych polskich marksistów było to, że zajmowali się walką z przeciwnikiem politycznym. Tym przeciwnikiem politycznym był stale Kościół. Zaczynały się wykłady marksizmu od tezy: idealiści twierdzą, że najprzód jest duch, a potem jest materia. A my twierdzimy, że najpierw jest materia, a potem jest duch. A przecież nie o to szło w tym marksizmie. W marksizmie szło o to, żeby postawić sprawę wyzysku pracy. Natomiast przez całe trzydzieści pięć lat, proszę Państwa, nie ma ani jednej pracy na temat istoty wyzysku pracy. Nie tylko w, w, powiedzmy w socjalizmie, ale nawet w kapitalizmie. Te próby, które były, były to mizerne początki, no i w zasadzie poza refleksję natury ogólnej one nie wyszły. Na tym byśmy skończyli wykład o filozofii marksizmu, gdy idzie o filozofii człowieka marksizmu.